O, a któż to? Widzicie tego człowieka z czułą ciekawością pochylającego się nad roślinami? Właśnie robi zdjęcia kolejnym owadom. Pewnie zobaczył arcyciekawego żuka lub trzmiela, albo jakiś wyjątkowo rzadko spotykany gatunek chrząszcza. To niezwykły naukowiec, entuzjasta przyrody, Stanisław Czachorowski, entomolog, hydrobiolog, wykładowca. Zaprosiliśmy go na spotkanie oczywiście do lasu, a w zasadzie na małą polanę i poprosiliśmy o opowieść o łąkach, owadach i polanach właśnie. Posłuchajcie.
Znajdujemy się na polanie, takiej naturalnej łące śródleśnej, naturalnej, powstającej w bardzo różnorodny sposób. Można by ją określić jako lukę leśną, czyli coś, czego brakuje w lesie w postaci drzewostanu, lub wyspę ekologiczną, też oddaje pewien charakter. Luki leśne powstają wtedy, kiedy takie duże drzewa, jak tam widoczny gdzieś dąb, dobiegają swojego życia na skutek burzy, starości, przewraca się i to, co zacieniał pod swoimi konarami, nagle dostaje dużą ilość słońca. Tworzy się taka luka w zwartym drzewostanie i mają szansę rosnąć zupełnie inne rośliny, na przykład rośliny zielne, które tutaj widzimy. Kilka, kilkanaście lat naświetlenia, więcej światła, rozpoczyna się sukcesja, małe drzewka, młode siewki zaczynają start ku dorosłości. Po kilku, kilkunastu latach taka polana, luka leśna zostanie zarośnięta i staje się normalnym lasem. W naturalnym lesie, w puszczy, taki cykl powstawania luk leśnych na skutek umierania, przewracania się wielkich olbrzymów i zarastania trwa nieustannie i tak jak łatki czy patchwork las wygląda. Przez kilka, kilkanaście lat, jeśli nie ma oczywiście innej ingerencji, na przykład ludzkiej, czy dużej presji zwierząt roślinożernych, które będą ścinały jak kosiarkę, króluje roślinność zielna.
Jednoroczna byliny są takimi kolonizatorami. Tak jak już wspomniałem, taka luka leśna zapełnia się innymi gatunkami, drzewa zaczynają ocieniać i już szansy na rozwój nie ma. Zatem dla nich szansą przetrwania jest przenieść się na inną lukę leśną, na inną polanę. Oprócz tych naturalnych polan oczywiście występują łąki stworzone przez człowieka w wyniku zrębu, jeśli leśnicy wytną drzewa, w wyniku, tak jak wcześniej, gospodarki rolnej, żarowej, wypalenia polany leśnej, założenia pól, tak jak nasi przodkowie kilka tysięcy lat temu. Po 20-30 latach taka polana została porzucana, bo gleba została wyjałowiona, ludzie epoki brązu przenosili się w inne miejsce, a polana przeznaczona pod uprawy zarastała sukcesywnie lasem. W innych miejscach, bardziej suchych, tam gdzie wody jest zbyt mało, pojawiają się łąki kserotermiczne z roślinnością przystosowaną do życia w warunkach ubogich w wodę i substancje odżywcze, a zatem łąki są bardzo różnorodne. Dużo roślin kwitnących to dużo pokarmu dla zapylaczy. Z całego lasu zlatują się owady, które odżywiają się nektarem, również chrząszcze odżywiające się drewnem w postaci larwalnej, ale w postaci imaginalnej dorosłe chrząszcze często przylatują do kwiatów odżywiać się nektarem lub pyłkiem kwiatowym. Do takich luk leśnych wnikają bardzo różnorodne rośliny. Te, które czekają w glebowym banku nasion. Nasiona czekają na swój dobry moment, żeby wzrastać, jak również te, które dostają się z zewnątrz na skutek dyspersji. Tu akurat mamy sporo gatunku inwazyjnego, niecierpek gruczołowaty, no, pokazuje kolonizację zupełnie nowych terenów, konkuruje z gatunkami charakterystycznymi dla tego siedliska, dla takiej polany. Wszystkie gatunki nieustannie podróżują, stąd mówimy o gatunkach inwazyjnych, ale wraz ze zmianą klimatu i ze zmianami dokonywanymi przez człowieka trudno powiedzieć, czy te gatunki inwazyjne powinny być tak bardzo restrykcyjne, usuwane, bo one w jakimś stopniu uzupełniają nam brakującą różnorodność biologiczną. Tak jak w lesie bywa, nie wszystkie drzewa są zdrowe i żywe. Tu widzimy usychające, stojące i martwe drzewa. Mogłoby się wydawać, że jest to coś złego, ale to jest normalny cykl rozwojowy lasu na skutek drobnych zmian siedliskowych, czy to podwyższenia się poziomu wód gruntowych, czy przesuszenia. Tu akurat mamy, sądząc po sicie, siedlisko wilgotne. Ostatni rok stosunkowo wilgotny. Zatem te drzewa uschły być może na skutek wyższego poziomu wody albo zupełnie innego powodu. Nie są siedliskiem straconym, bo te martwe drewno długo będzie przetwarzane przez bakterie, grzyby i mnóstwo różnych bezkręgowców od owadów poczynając, a potem wykorzystywane na przykład przez ptaki, myślę o dzięciołach, o kuciu dziupli i miejsc lęgowych dla wielu różnych gatunków. Czyli to, co z punktu widzenia naszego takiego utylitarnego mogłoby wydawać się stratą, że to jest zmarnowanych troszeczkę desek, z punktu widzenia przyrodniczego jest to bogate siedlisko, które zwłaszcza w lasach gospodarczych jest w zaniku. To, co widzimy na polanie śródleśnej, na tej luce leśnej, jest niezwykle ważne dla samego lasu. Nie dlatego, że pojawiają się tu gatunki typowo leśne, tak jak motyle, których gąsienice odżywiają się na przykład na liściach drzew czy krzewów. Tutaj postacie dorosłe mogą się odżywiać, miejsce schadzek czy godów dla owadów. To samo z chrząszczami saproksylofagicznymi. Postacie dorosłe też możemy spotkać w takich miejscach. To również miejsce żerowania dla dużych kręgowców. Więcej jest paszy dla saren, jeleni. Ponieważ znajdujemy się na terenie wilgotnym, to i łosie się tutaj trafią. Łąki kwietne w mieście są swoistym rezerwatem różnorodności biologicznej, bo w lasach tych polan naturalnych mamy mało. Z różnych przyczyn. W agrocenozach, w krajobrazie rolniczym mamy, przynajmniej na Warmii i Mazurach, duże areały wielkich pól. Rzepaku, pszenicy, buraków. Mało jest miedz. Możemy to zobaczyć jeszcze gdzieś na Roztoczu, na północnym Mazowszu, kiedy pola dzielone były na takie wąskie kawałeczki i miedze rozdzielające. To właśnie na tych miedzach, jako miejscach nieoranych, możemy mówić, że są to takie malutkie wyspy ekologiczne z roślinnością zielną. Poprzez stosowanie dużej ilości środków ochrony roślin również spada ilość chwastów w agrocenozach. Zatem łąki kwietne miejskie to można powiedzieć, to jest taki nowoczesny rezerwat ochrony tego, co ginie na wsi i w lesie, bo o ile w lesie trudno utrzymać dużą ilość takich łąk, A zwłaszcza w krajobrazie wiejskim, rolniczym, to przy autostradach, tam gdzie nie produkuje się żywności, w miastach, gdzie nie produkuje się żywności, możemy utrzymywać chwasty. One nie przeszkadzają w produkcji rolnej, nie stosujemy herbicydów i no, paradoksalnie to może się wydawać, jak to miasto może być ważnym obiektem dla ochrony różnorodności biologicznej. Tak, może być. Możemy specjalnie wysiewać, bo trudno liczyć na naturalną dyspersję, przedostawanie się do miast z odległych wysp ekologicznych, diaspor, czy to grzybów, paprotników, czy roślin kwiatowych, czy również przelotu owadów, tym może troszeczkę łatwiej. A więc my musimy wspomagać poprzez specjalne, umyślne rozsiewanie dobór oczywiście gatunków do siedlisk. Zatem w miastach możemy mieć rezerwaty przyrody. Oczywiście takie łąki trzeba kosić, no bo ich istotą znajdujemy się w takiej strefie klimatycznej, gdzie jeśli nie byłoby ingerencji człowieka, wszędzie by porastał las, no, za wyjątkiem jakichś tam drobnych wysp z bardzo suchych terenów mocno zabagnionych. A więc sukcesja zmierzałaby w kierunku lasu. Zatem łąki mogą się utrzymać tylko tam, gdzie będzie dużo naturalnych kosiarek w postaci zwierząt roślinożernych. No nie mamy dużych stad żubrów, turów, już w ogóle nie ma jeleni, saren, etc. A zatem potrzeba jest kosić przynajmniej raz do roku, tak ażeby zatrzymać sukcesję leśną, żeby nie urosły drzewa, które potem będą dalej zacieniały. Można raz, dwa razy do roku kosić. Oczywiście jest to potrzebne. Kwestia kiedy, taka, żeby po skoszeniu zostawić te rośliny chociaż na trochę, żeby zdążyły się wysiać nasiona, lub też możemy powiedzieć, że możemy zastosować taką zupełnie nową antropochorię, roznoszenie nasion przez człowieka. Na ogół to jest zupełnie przypadkowe. Idąc po lesie, potem wiele nasion machaczyki doczepia się do nas, tak jak łopian chociażby i wiele innych gatunków. Ktoś, kto wędruje po terenie, zwłaszcza późnym latem, jesienią, wie, jak dużo rzeczy jest przyczepionych do koszuli, do włosów czy do spodni. Ale mówię tu o takiej celowej antropochorii, celowym roznoszeniu nasion gatunków zagrożonych i wysiewaniu ich na trawnikach miejskich. One nie muszą być wygolone tak jak pole golfowe, bo nie gramy na trawnikach w golfa. Im więcej roślin kwiatowych różnych gatunków, tym łatwiej nam będzie utrzymać różnorodność biologiczną. To mogą być również takie wyspy donorowe, z których przypadkiem i przez zwierzęta, i przez wiatr nasiona będą roznosiły się dalej, ale my musimy ten proces wspomagać.